Powróć, ja się tym razem przez jako Paproch Darts. Musiałbym usiąść z koszulką na plecach. W sensie plecy na przedzie musiałbym dać, bo tam... A to jest takie, jak ten, jak tak jak kciukami na siebie. To ja. Nie mamy. Tak.
Halo, halo, powracamy, powracamy do Opola po króciutkiej przerwie na drugi półfinał rozgrzewkowego turnieju przed piątymi otwartymi mistrzostwami Opola w Steel Darcie. Z wami oczywiście Węgrzyn Przemek.
Oraz Pijanowski Tomasz, zwany również jako Paproch Darts.
Dokładnie za nami pierwszy półfinał, w którym zagrał, jak to tutaj usłyszeliśmy, facet z plakatu, bo Radek Świstak jest na plakacie promującym mistrzostwa Steel Dart Opole. Tak, oto właśnie on. E, <laughs> Łysy z plakatu.
To go przedstawiłeś, no nie powiem.
No niestety, niestety tutaj uległ reprezentantowi Czech bardzo, bardzo, bardzo gładko, zero do czterech. No ale przed nami drugi półfinał, w którym zmierzy się Sebastian Białecki i Piotr Kupka. Sebastiana Białeckiego oczywiście przedstawiać nie trzeba. Jeden z najlepszych darterów w Polsce, dalej młody, dalej, dalej obiecujący, ale już z ogromnym doświadczeniem. Chyba tylko Krzysiek Ratajski, no i może Krzysiek Kciuk w naszym kraju mają większe doświadczenie międzynarodowe niż Sebastian, mimo tak młodego wieku. Także no, Sebastian tutaj w półfinale się zameldował. Myślę, że to żadna niespodzianka. Raczej każdy, kto śledzi darta, kto się interesuje, no to zakładał, że jeśli Sebastian brał udział w tym rozgrzewkowym turnieju, to raczej tutaj nie planuje odpadać wcześniej niż przed półfinałem, albo w ogóle nie planuje odpadać z tego turnieju, tylko go po prostu wy- wygrać. Droga Sebastiana no, nie była zbyt wymagająca. Tutaj w zasadzie stracił tylko jednego lega. Myślę, że warto o tym powiedzieć. W jednej szesnastej urwał mu go Jan Naczyński, utalentowany junior z Warszawy. Także też brawa dla niego. Pozostałe mecze przez Sebastiana wygrane cztery i trzy do zera. Przeciwnikiem Piotr Kupka. Gdyby to był Jacek Krupka, to myślę, że tutaj to nazwisko by coś więcej wszystkim powiedziało. Ale Piotr Kupka, no to myślę, że niezbyt znane szeroko nazwisko, ale tutaj reprezentant, właśnie reprezentant, szukamy informacji, szukamy tutaj na bieżąco informacji, bo nas troszkę zaskoczyła Ta obecność w półfinale. Będzie się na pewno starał zrobić niespodziankę, no bo tutaj każdy inny wynik niż zwycięstwo Sebastiana będzie dużą niespodzianką, jak nie sensacją.
Tak, możemy zajrzeć do tego, jak radził sobie Piotr Kupka w poprzednich zmaganiach turniejowych, ale do tego chyba przejdziemy później, ponieważ dostaliśmy informację, że zawodnikom zostało już tylko dziewięć lotek, tak więc przenosimy się na arenę zmagań. Widzimy Piotra Kupkę, który właśnie wyciąga lotki z tarczy, a przed nami Sebastian Białecki. No i możemy zacząć, tak jak Przemek wspomniał, Sebastian Białecki stracił tylko jednego lega, a Piotr Kupka miał trochę większe problemy w drabince turniejowej. W jednej trzydziestej drugiej pokonał Jerzego Kobylarza trzy do zera, w jednej szesnastej pokonał Mariusza Augustynka trzy do jednego, w jednej ósmej pokonał Marka Pietralczyka trzy zero oraz w jednej czwartej pokonał Arkadiusza Sojkę trzy do dwóch. Tak więc mieliśmy tutaj no, delikatny <laughs> rozjazd, jeżeli chodzi o drabinki. Musiałem trochę się naszukać, ale, ale tak, no, Piotr Kupka jest to nazwisko, które może nie ma jakichś niezwykłych sukcesów międzynarodowych, ale jeżeli ktoś jeździ na Grand Prix, to z Piotrem powinien się znać, ponieważ nie jest to anonimowe nazwisko w polskim darcie. A jeśli o darta chodzi, to ten półfinał numer dwa rozpoczyna Sebastian Białecki. Przypominam, że zwycięzca tego meczu zmierzy się z Markiem Poliakiem, który wygrał półfinał numer jeden. Gratulacje również dla Radka Świstaka, który już ma zapewnione miejsce trzecie.
Zerknąłem na czat, jest tu dużo kibiców Piotrka, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Lubię, kiedy tutaj kibice wspierają underdoga, na pewno to wsparcie się Piotrowi przyda, no bo tutaj naprawdę trudne zadanie przed nim stoi.
Przecież Przemek powiedziałeś, że nie jest znany i zobacz, tutaj ludzie na czacie już wyjaśniają tutaj twoje...
No tak trochę sprowokowałem specjalnie, bardzo dobrze. Jeśli nie znasz odpowiedzi, sprowokuj tak, żeby ktoś udzielił tej odpowiedzi za ciebie. No i tutaj odpowiedź padła, także świetnie, bardzo dobrze, niech tutaj kibice się ujawniają w komentarzach. Dobry początek Sebastiana Białeckiego, dobry początek, można powiedzieć, że normalny początek dla Sebastiana Białeckiego, czyli osiemdziesiąt pięć, sto trzydzieści cztery, czyli w zasadzie normalny dzień w pracy dla Sebastiana. Mówiliśmy już, że Piotr tutaj będzie miał bardzo trudne zadanie, no ale, ale kiedy, kiedy jak nie teraz, kiedy jak nie podczas rozgrzewkowego turnieju, sprawić małą niespodziankę, urwać tutaj jednego lega, może postarać się o dwa, może trzy legi i, i powalczyć z utytułowanym łodzianinem. pięćdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt jeden. Naprawdę dobre podejścia. Myślę, że tutaj, myślę, że tutaj grając chociażby z, z Radkiem Świstakiem czy, czy Markiem Poliakiem z poprzedniego meczu, byłoby ten mecz na pewno dużo bardziej wyrównany. Na razie Sebastian nie pozostawia złudzeń. Średnia sto dziewięć w tym legu. Wiadomo, to dopiero pierwszy leg, ale, ale żeby utrzymywać taki poziom, też trzeba naprawdę dobrze rzucać. sześćdziesiąt cztery do końca, szansa na piętnastą lotkę Sebastiana Białeckiego.
Mogła być nawet na czternastą, ale wpada singlowa szesnastka, do tego dokłada drugą i teraz będzie szukał podwójnej, której nie trafia. Widzę tutaj niezwykłe podobieństwa do poprzedniego meczu, gdzie Marek Poliak robił identyczne zakusy na piętnastą lotkę. Gdzieś brakowało mu tej podwójnej. Podchodził i kończył lotką numer szesnaście. Wiemy, że taką samą szansę ma Sebastian Białecki, ponieważ Piotr Kubka stu osiemdziesięciu punktów kończyć nie może. Najlepiej co może zrobić, to fajnie się ustawić, no ale czterdzieści jeden nie jest definicją fajnego ustawienia się. sto trzydzieści dziewięć jest najcięższym checkoutem w całym darcie. Pytanie, czy dopuści Sebastian Białecki do podejścia? Ostatnia lotka. Dopuszcza i Piotr Kubka przed szansą na trafienie najmniej kończonego checkoutu w darcie. Statystycznie jest to najcięższy checkout w całej historii darta, sto trzydzieści dziewięć punktów.
Powiem szczerze, gdy widzę liczbę sto trzydzieści dziewięć, to kojarzy mi się ona tylko i wyłącznie z autobusem relacji, relacji Kombinat Mydlniki w Krakowie, który jest zawsze przeciążony przez studentów. No ale tymczasem Sebastian Białecki kolejne lotki na szesnaście i druga lotka wpada w to czerwone podwójne pole. Jest jeden zero dla Sebastiana. Sebastian wygrywa swoje podejście. No, wynik zgodny z oczekiwaniami, z przewidywaniami, ale to teraz Piotr będzie rozdawał karty w tym legu. No i zobaczmy, jak zacznie. Niestety czterdzieści pięć punktów. Nie wróży to dobrze, nie wróży to dobremu początkowi lega. Tutaj z Sebastianem grając takie podejście trzeba eliminować, bo to jest tylko woda na młyn. sto czterdzieści Sebastiana.
Tak, Sebastian, Sebastian pierwszą lotką rzucił więcej niż Piotr Kubka w trzech lotkach tego podejścia. Mam jak na razie niesamowite déjà vu. Mam takie widoki, jakbym oglądał pierwszy półfinał, tylko po prostu jakbyśmy zmienili nazwiska. Na razie póki co, tak jak mówiłeś o przeciążonym autobusie przez studentów, no to patrząc na to, jak gra Sebastian, no to od niego możemy się tego darta uczyć, od niego możemy studiować tego darta i patrzeć, jak powinno się to robić. No podchodzi sto czterdzieści, teraz kolejna potrójna dwudziestka, sto trzydzieści siedem punktów. Jeszcze jedno takie podejście i spokojnie Sebastian gdzieś tutaj będzie oscylował w okolicach podejścia do lotki nawet numer jedenaście.
No patrząc nawet na średnie na razie meczowe, są one do złudzenia podobne jak w pierwszym półfinale. osiemdziesiąt kilka punktów Sebastiana, tak samo było z Markiem, no i Piotrek grający około sześćdziesiąt pięć, podobnie do Radka Świstaka.
sto czterdzieści, sto trzydzieści siedem Sebastiana, teraz trochę gorsze podejście, no ale ta trzecia lotka już w potrójnej ląduje, także zabezpiecza sobie tutaj już w tym momencie kończenie. No i Piotrek, cóż on by tu musiał zrobić? Chyba Maxa musiałby wyczarować, żeby, żeby się tutaj mierzyć z Sebastianem jak równy z równym. No nie ma tego, kolejne czterdziestopunktowe podejście w tym legu.
No, Sebastian teraz nie skończy, no ale kończyć nie musi. Widzimy u Piotra Kupki dwieście sześćdziesiąt osiem, no żeby w ogóle Piotrek myślał o jakimkolwiek wywarciu presji na Sebastianie, tutaj minimum dziewięćdziesiąt osiem punktów, no a takie sto trzydzieści osiem byłoby naprawdę fajnym dodatkiem. Przy czym i tak nie będzie miał pewności, że jeszcze raz podejdzie do tej tarczy. Sebastian do końca osiemdziesiąt cztery punkty i znowu gdzieś to widmo tej piętnastej lotki nad nami wisi. Znowu gdzieś ta, gdzieś ta piąta kolejka jest możliwa, żeby kończyć i Sebastian osiemdziesiąt cztery punkty będzie szedł przez górę, single dwadzieścia. Patrząc na licznik Piotra, tak, nie decydował się na czternastkę, tylko spokojnie sobie ustawi. Zostawia sobie trzydzieści dwa punkty, jakby kalka poprzedniego lega. piętnaście lotek minęło, a Sebastian ma trzydzieści dwa do końca.
No tak, można tutaj mnożyć takie legi, które Sebastian rozegrał. Mamy sto czterdzieści, nie, nie mamy sto czterdzieści.
A i tutaj próba, próba podejścia takiego showmeńskiego.
Tak, troszkę tak na odchodne. Już zakładał pewnie, że Sebastian szybko skończy tego lega, więc chciał dołożyć tego maksa. No i nie pomyliliśmy się. siedemnasta lotka, siedemnasta lotka Sebastiana. Nie udało się wrzucić tego maksa Piotrowi. dwa do zera. Sebastian przełamuje Piotrka w tym drugim legu. No jest na doskonałej drodze do zwycięstwa. Jak na razie tutaj no Piotr troszkę bez argumentów w dłoni.
Mówisz o tym zwycięstwie, Sebastian podchodzi pięć, pięć. No na szczęście uratował się tą potrójną dwudziestką, bo to podejście wyglądałoby dosyć mizernie. Ale widzimy, że Piotrek tutaj trochę się obudził i no, widzimy, że ta pobudka nastąpiła dość, dość żwawo. Ma, mieliśmy tutaj podejścia już powyżej stu dwudziestopunktowe, to jest kolejne. Poprzednie tam mieliśmy sto dwadzieścia pięć punktów, teraz sto dwadzieścia trzy. No widzimy, że Piotrek się obudził i mamy nadzieję, że będzie naciskał Sebę, będzie naciskał swojego przeciwnika zdecydowanie bardziej niż robił to Radek w poprzednim meczu. No ale wiemy o tym, że Sebastian pod naciskiem gra jeszcze lepiej. Tak więc pytanie, czy warto jest grać dobrze z Sebastianem, czy lepiej go tam gdzieś uśpić i próbować go podejść gdzieś z przyczajki, ale sto osiemdziesiąt punktów, no na to da się, na to się nie da odpowiedzieć wyższą wartością.
No gdybyśmy mieli się założyć przed meczem o to, kto rzuci pierwszego maksa w tym meczu, no to pewnie e, większość osób e, powiedziałaby, no Sebastian Białecki. A tu mamy niespodziankę, Piotrek e, Kupka, pierwszy maks. W półfinale pierwszym nie mieliśmy też maksa, także to jest pierwszy maks w ogóle na naszej dzisiejszej transmisji. Gratulacje e, dla Piotra Kupki, który tutaj walczy. Walczy, jest kolejna potrójna dwudziestka.
I osiemdziesiąt punktów, zostawia sobie sto osiemnaście, no i to on jest teraz w lepszej sytuacji. On tutaj straszy Sebastiana i to na jego liczniku.
I to na jego liczniku.
No tutaj naprawdę bardzo dobra dyspozycja. Dwie singlowe tylko Sebastiana.
I teraz będzie zielony środek. Tak. Sebastianowi zostanie sto siedemdziesiąt punktów. Widać, Sebastian matematykę darterską ma bardzo dobrze policzoną. Ja już patrząc na jego, na jego twarz wiedziałem, gdzie będzie rzucał. Już było widać, że sobie tak wiedział, co robi od pierwszej lotki, wiedział, jak to sobie ustawić. No ale Piotrek Kupka też wie, jak to sobie ustawić. pięćdziesiąt osiem do końca, singlowe osiem. Oj, próba singlowej osiemnastki. Tam było, pode-, mogłoby być podejście na dwunastą lotkę. Aj, jak szkoda.
I to pięknym checkoutem, kończeniem sto osiemnaście. Niestety singlowa czwórka to niweczy. No i czy Sebastian zamknie marzenia Piotrka o zwycięstwie w tym meczu? O zdobyciu chociaż jednego lega.
A, triple, ale nie ten.
No na razie nie. Na razie nie. Potrójna piątka, potrójna dwudziestka i druga podwójna, potrójna dwudziestka.
Jest presja.
Ogromna presja. Trzy lotki Piotrka na to, żeby zdobyć lega w meczu z Sebastianem.
I podwójne pięć. Ostatnia lotka. Tutaj szkoła Jamesa Wade'a. Czy będziemy ją widzieli? Tak, widzimy! Jakbyśmy widzieli Jamesa Wade'a, który zawsze, kiedy nie trafiał dwudziestki, nie trafiał dziesiątki, trafiał to podwójne pięć i mamy tą upragnioną piętnastą lotkę.
Brawa, brawa.
I to w wykonaniu zawodnika, po którym byśmy się tego nie może nie spodziewali, ale raczej taką piętnastą lotkę jako pierwszą widzielibyśmy w wykonaniu Sebastiana Białeckiego. No,
Próbował Marek Poliak, próbował Sebastian Białecki, a Piotrek Kupka tutaj zgarnia piętnastą lotkę. Jest to jak na razie najszybsza lotka rzucona w tym turnieju, bo nie mamy informacji, żeby była szybsza.
no na pewno na tarczy telewizyjnej, ponieważ na tym turnieju nie zbieraliśmy informacji na temat najszybszych lotek. Tak więc nie wiemy, wiemy z tych meczów, które widzieliśmy na tarczy telewizyjnej, jest to jak na razie najszybsza lotka. No i przypominamy, jest to przełamanie, także Piotr Kupka teraz na własnym liczniku, jeżeli ten licznik obroni, no to będziemy mieli stan idealnie remisowy, będziemy mieli stan dwa do dwóch. Także ten mecz, tak jak żeśmy tutaj chyba trochę zapeszyli, mówiąc, że jest bardzo podobny do poprzedniego, tak on przestał być podobny do poprzedniego. I Piotr Kupka po niesamowitym legu, którym rzucił piętnastą lotkę, gdzie miał sto dwadzieścia trzy, sto osiemdziesiąt, podejście do checkoutu sto osiemnaście, no to widzimy, że Piotr Kupka nie zamierza się poddawać w żadnym stopniu, gdzieś magia nazwiska Białecki go nie sparaliżowała i widzimy, że gra bardzo fajnego, bardzo porządnego darta, no ale chyba będzie musiał wrócić do gry z poprzedniego, ponieważ Sebastian się nie zatrzymuje, a Piotrek tym podejściem czterdziestopięciopunktowym trochę sobie zamknął drzwi do wygrania tego lega.
No, na początku meczu ta rozbieżność w poziomie gry obu zawodników była dość spora, ale teraz patrząc po statystykach pośrednich i w ogóle po sytuacji na tarczy, mecz nam się dość wyrównał.
Sebastian już tutaj nie ma tak dużej przewagi, ale nie powiedziałbym, że to jest gorsza dyspozycja Sebastiana, to jest raczej właśnie lepsza dyspozycja Piotrka od, od, od jakiegoś czasu. Wygrany leg poprzedni, przełamanie. Teraz w tym legu też nie dał sobie odjechać Sebastianowi. Jest kolejna potrójna, ma już osiemdziesiąt punktów w tarczy, jeszcze jedną lotkę w ręce i sto punktów. No nie daje to tutaj kończenia jak na razie. dwieście dziesięć Sebastian, jest singiel.
No, Sebastian z dwustu dziesięciu powinien sobie ustawić kończenie. Zobaczymy, jakie ono będzie. No jeżeli tutaj nie trafi potrójnej, a potrójną trafia bardzo, dość powiedzmy szczęśliwie zawinęła się ta lotka na tej lotce w singlowej dziewiętnastce. No i widzimy, że zostaje mu sto czternaście. No i Piotrek będzie próbował tutaj, no, trzycyfrowa wartość byłaby jego sprzymierzeńcem, ale singiel pięć to nie pomaga, nie pomaga, chyba zostanie na górze. No jest osiemdziesiąt pięć, będzie dwucyfrowa wartość do końca, zostanie mu osiemdziesiąt osiem, no ale Sebastian podchodzi do stu czternastu. I nie skończy, zostaje mu dziewięćdziesiąt dziewięć.
dziewięćdziesiąt dziewięć w dwóch lotkach, nie da się tego skończyć.
Je-, jedyna wartość dwucyfrowa, której nie da się skończyć w dwóch lotkach i jest to woda na młyn Piotra Kupki. No osiemdziesiąt osiem,
Wielka szansa, wielka szansa Piotrka, żeby tutaj doprowadzić do remisu osiemdziesiąt osiem punktów. Potrójna dwudziestka, potrójna dwudziestka da tutaj dwie lotki, ale nie jest jedynka singlowa, osiemdziesiąt siedem do końca.
przynajmniej lotka na bula. Siedemnastki nie ma, nie trafia, była próba przejścia.
siedemdziesiąt punktów, dwudziestka singlowa daje pięćdziesiąt do końca. No i sześćdziesiąt punktów Sebastiana, no to wydaje się, że to będą dwie lotki. Singlowa dwudziestka i podwójna dwudziestka, jak na treningu. Jak na treningu.
Lotka, lotka numer siedemnaście. No widzimy, że żeby mieć szansę wygrać z Sebastianem, no to trzeba kończyć legi w piątej, w szóstej kolejce, bo inaczej Sebastian podchodzi i po prostu te szanse zabiera. Słyszymy na trybunach na żywo, krzyczą trybuny Sebastian Białecki, ale na czacie widzimy, że jednak na czacie i na transmisji mamy przewagę kibiców Piotra Kupki, a na żywo jednak jest przewaga kibiców Sebastiana Białeckiego. Też całkiem spora ekipa łódzkiego darta przyjechała do Opola, aby grać przez cały weekend. Mamy tutaj rodzeństwo Białeckich, mamy Piotra Białeckiego, mamy tak zwanego Paprocha, który też tutaj z łódzkim dartem przyjechał, mamy Piotra Czerwińskiego, Augusta Żeromińskiego, który zajął piąte miejsce po porażce w ćwierćfinale z Radosławem Świstakiem. Tak więc jeżeli chodzi o, o darta w Polsce Środkowej, to mamy nasze reprezentacje. Wiele miejsc darta polskiego i europejskiego się pokazuje, no ale zobaczymy, czy ten łódzki dart będzie w stanie wygrać cały turniej.
No niestety, niestety braknie jednego dużego nazwiska z Łodzi, mianowicie Mirosław Grudziecki tu na pewno się w tym roku nie pojawi. A pamiętamy, że w tamtym roku zgarnął nagrodę za najwyższy checkout. Był to piękny kosz nagród.
I w drugie miejsce w niedzielnym turnieju.
No i drugi, drugie miejsce w Pucharze Stowarzyszenia, bo co roku w niedzielę rozgrywany jest Puchar Stowarzyszenia. Taki troszkę już mniejszy turniej, ale także z dużymi nagrodami i z dobrą obsadą.
Aktualnie w tym legu no, duża przewaga Sebastiana, dobre sto czterdziestopunktowe podejście. Piotr robi co może, robi co może, trzy podejścia <laughs> ponad osiemdziesięciopunktowe, ale no, grając z Sebastianem trzeba rzucać jeszcze trochę więcej.
Z każdym to jest dużo, a z Sebastianem to jest mało.
No niestety, tak to właśnie wygląda. sto czterdzieści, sto trzydzieści cztery, ustawione znów sześćdziesiąt. No i legowa średnia dziewięćdziesiąt dwa punkty Piotra, a najprawdopodobniej Sebastian będzie tutaj w dużo lepszej sytuacji na koniec. sześćdziesiąt sektor.
Idzie na rekord.
No i Sebastian idzie na rekord. Czy będziemy mieli czternastą lotkę? Aj nie, ale wyrównanie piętnastej jest jeszcze możliwe. I mamy piętnastą lotkę na mecz.
Jest. Sebastian Białecki zwycięzcą drugiego półfinału turnieju rozgrzewkowego w Opolu. Gratulacje dla Piotra Kupki, który zgarnia trzecie miejsce, a Sebastian Białecki za krótką chwilę zmierzy się w finale z Markiem Poliakiem. Patrząc na to, jak panowie grali, patrząc na to, jak panowie pokazywali się w obu tych meczach, będziemy mieli emocjonujący finał. No, panowie w obydwu swoich półfinałach grali na średnich powyżej osiemdziesięciu punktów. Tak więc finał spodziewamy się, że będzie dość ekscytujący, dosyć szybki, ale przy czym nie będzie w nim brakowało emocji. Przypominamy, że finał rozgrywany będzie w formacie best of dziewięć, czyli do pięciu wygranych legów.
Który to już czeski finał w Opolu? No nie zliczę, ale na pewno będą wielkie emocje. Na razie chwila przerwy. Powrócimy w nowym streamie, w nowym live'ie na fanpage'u Steel Dart Opole. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.